To nie jest błąd w opisie filmu. Ja dzisiaj będę naprawdę namawiał do tego, żeby parę offroadowych błędów zrobić. Takich bezpiecznych, umówmy się. Ale po co? No oczywiście po to, żeby nauczyć się czegoś na własnej skórze. Bardzo ładny przejazd, gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Teraz patrzysz, czy jest szansa znaleźć tablicę, tak?
No właśnie. Fajnie by było, jakby się znalazły.
Co, ja będę robił taki poradnik, y, błędy, które musisz popełnić, bo inaczej tak się nie nauczysz. I czy utopienie tablicy to jest taki element, że każdy, musi każdy przeżyć?
To jest standard. Tak. Ktoś, każdy to utopi, a potem już ma na blachowkręty.
A przecież tłumaczymy to w filmach, odkąd pamiętam, bo sam utopiłem.
Wiem, ja też. Ja zgubiłem w Górze Kalwarii na tym, na tej wannie, na poligonie i no wiadomo, nie było co jej ratować, bo po mnie przyjechało dziesięć samochodów, z tablicy nic nie zostało.
I?
Ale teraz mam na blachowkręty i nic jej nie ściągnie.
Podoba mi się jeszcze to, że każdy wie, że jedzie w offroad, wie, że dzisiaj jest błoto i przyjeżdża w jakich butach? Tu jeszcze nic, ale o! E, to jest strój na offroad. Nie, no przecież nie będę po błocie chodził.
Przecież no. Się nie zakopiemy.
A ja specjalnie pojechałem do rolniczego i proszę bardzo.
Dobra, dawaj Dawaj tego.
O! No właśnie, taka sytuacja to już była u nas na filmach tyle razy, ale fajnie, że się ostatnio wydarzyła. Nawet powiem, że dwie tablice się udało utopić. Jedna była znaleziona, a druga nie. O, pokaż, jest sukces! Ja wiem, że lubicie nasze poradniki, uczycie się z nich, ale człowiek jak na własnej skórze nie przeżyje jakiejś wklejki, nie zrobi jakiejś głupoty, to inaczej się nie nauczy. A poza tym umówmy się, ja uważam, bo też dużo błędów zrobiłem, chyba wszystkie offroadowe błędy popełniłem, że te błędy to też jest część takiej offroadowej radości, tak mówię, radości, bo fajnie nieraz się wkleić, zrozumieć, co poszło nie tak, nauczyć się, pomęczyć. Bo gdyby ten offroad był taki, że wszystko wiemy, nie popełniamy błędów, cały czas jeździmy perfekcyjnie, to byłaby to taka nuda, a dzięki temu jest bardzo dużo fajnych materiałów, które właśnie dzisiaj obejrzycie. Pierwszy, najbardziej bezpieczny błąd to jest po prostu zbyt wolna jazda w terenie. Ja wiem, że teraz doświadczeni offroadowcy powiedzą, no przecież jakby dodał gazu, to by przeleciał, przeskoczył, nic by się nie stało. Oczywiście, że tak, te osoby też się o tym przekonają za chwilę, ale dzięki temu jest bardzo fajna nauka, to znaczy rozumiemy, co znaczy za wolna jazda w terenie, czym ona może skutkować i warto poćwiczyć to, że jeździmy właśnie za wolno pod górkę, nie przeskakujemy tej górki z odpowiednim rozpędem, jeździmy za wolno na piasku i się zakopujemy.
Może to jest troszkę nasza wina, bo my najczęściej pokazujemy sytuacje rajdowe, gdzie trzeba od razu wsiadać, but i pod pieczątkę. Nie ma czasu na to, żeby coś na spokojnie, powoli zrobić, a naprawdę to nie jest żaden obciach, że jak sobie jeździcie, to najpierw podjeżdżacie i badacie teren, na przykład swoim plastikowym zderzaczkiem, czy on przejdzie, czy się urwie, jak bardzo się musi ugiąć. Dlaczego nie można tak próbować? Co jest w tym złego? To, że koledzy będą was obserwować i się nabijać, że a ja to przejechałem od razu, a ty musiałeś trzy razy próbować. Ale ile on w ciągu tych trzech razy mógł się czegoś nauczyć, zrozumieć, przełamać troszkę swój strach. No naprawdę na początku człowiek jest troszkę przerażony i często obserwuję to, że grupa ludzi, z którymi jeździ, z jednej strony fajnie, bo wspiera i pomaga, a z drugiej strony wywiera taką presję, żeby od razu być takim kozakiem. Na spokojnie poćwiczcie sobie zbyt wolną jazdę, za każdym razem pokonując teren troszkę z większą prędkością, aż w końcu zrozumiecie, jaka prędkość jest odpowiednia. Bo ja uważam, że w offroadzie nie chodzi o to, żeby jeździć najszybciej jak się da, tylko po prostu najwolniej jak się da, żeby przejechać dany teren i wtedy mamy pełną kontrolę nad samochodem, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Ale żeby blokady nie mieć!
Jest, tylko nie zapiąłem.
Aha! Zapnij blokadę! Dobrze, że przypomniałem. Ten błąd to zrobię z przyjemnością, czyli wyskakujemy z jakiejś góreczki i się nie zatrzymujemy na niej, no bo po co, jedziemy dalej. No ale właśnie trzeba się zatrzymać. Zatrzymać się w takim miejscu, które pozwoli nam ruszyć. Czyli jak ten samochód będzie poziomo już stał, albo troszkę pochylony. A najczęściej jest tak, że ura do przodu. I za tą górką na przykład tutaj by ktoś wykopał dołek, więc ja wpadam i robię bum. No właśnie o to chodzi. Wyskoczyłem, przejechałem, ale nic nie widziałem. W ogóle nie wiem, co się wydarzyło. Przywaliłem tutaj w jakiś piasek. Na szczęście Jimmym stąd wyjadę. O, ale gdybym chciał wycofać, bo popełniłem błąd, no to już jestem wiadomo gdzie. A teraz pokażę, jak to powinno się zrobić tak idealnie. Czyli wjeżdżam, stop się tu zatrzymuję. Teraz mogę zobaczyć, co się stanie, gdzie będę jechał, jaka jest sytuacja. Auto jest troszkę pochylone, więc wiem, że jak puszczę hamulec, to powoli zacznie się staczać. I czy to nie jest tak lepiej jechać bezpieczniej, można wszystko kontrolować? Tylko wyskakiwać z górki, proszę bardzo. Na drugim biegunie znajdują się osoby, które też na początku się boją, ale nie okazują strachu zbyt wolną jazdą, tylko z kolei zbyt szybką jazdą. I często miałem takich kursantów, którzy siedzieli obok mnie, kierowali samochodem I właśnie udowodnię, że się nie boję, więc dodam gazu. I jechali za szybko. I wtedy robił się jeszcze większy chaos, jeszcze większe zagrożenie, bo naprawdę ten samochód jakby no w ogóle nie trzymał toru jazdy. Na początku bez doświadczenia ludzie strasznie dużo rękami robią dziwnych ruchów na kierownicy i ten samochód po prostu zaczyna wariować na drodze. I oczywiście można powiedzieć, że to jest sukces, bo przejechał szybciej, więc się nie zakopał. Ale jak jest jazda zbyt szybka, to najczęściej skończy się tym, że gdzieś wypadniemy z jakiegoś toru jazdy, wpadniemy do rowu, nie wiem, przeskoczymy górkę i się gdzieś wbijemy, bo nie wiemy, co jest za górką, przecież nikt tego nie sprawdza. Kolejny mój ulubiony błąd do poćwiczenia, związany właśnie ze zbyt wolną jazdą, polega na tym, że wbijamy się pod górkę, no już czujemy, że nie idzie, ale w ostatnim momencie co się robi? Nie, nie odpuszcza się, bo przecież nikt nie będzie odpuszczał. Gaz w podłogę, a może się wyjedzie. No na dziewięćdziesiąt dziewięć procent już wtedy jest za późno. Dobra? Tak miałeś nie robić. I właśnie o to chodzi, żeby wyczuć ten moment, kiedy już jest za późno na dodawanie gazu. A dodawanie gazu jest fatalnym błędem wtedy, kiedy już nie idzie, bo najczęściej kończy się to tak, że albo coś urwiemy, albo po prostu ten samochód zaczyna tą ziemię wygrzebywać i po prostu auto osiada. Ja tych błędów naprawdę sobie nie wymyślam z głowy, tylko po prostu widzę, co się dzieje w terenie. Dokładnie taka sama sytuacja. Podjazd pod górkę, już czuł, że nie podjedzie, ale na końcu but w podłogę, no i auto zawisło. Normalnie każdy tu wjeżdża, dodaje gazu i przejeżdża i jest zadowolony. No dobra, to nie było żadne wyzwanie. Wyzwaniem nieraz jest zrobienie takiej głupoty, błędu. Czyli co będzie, kiedy zatrzymam się w połowie tej górki? I to też jest fajne doświadczenie. Nie zawsze chodzi o to, żeby po prostu przejechać i mieć radość z przejechania. Nieraz trzeba mieć radość z eksperymentowania. Ja wiem, że to jest błąd i głupota i tak się nie robi, ale właśnie chcę nieraz sobie potestować, czy w takich sytuacjach ten samochód ruszy, ile trzeba dodać gazu, czy będzie potrzebna blokada, czy jednak sobie poradzi, czy, czy teraz jak jest mokro, to jest lepiej, jak przyjadę tu za dwa tygodnie. Jest tyle rzeczy, które można sobie testować i mieć tą radość, kiedy się uda. O, i teraz do mnie na szkolenia przyjeżdża dużo osób nowymi autami, na przykład prosto z salonu i czuję, że oni już zacierają rączki, że Adam, chodź, pojedziemy w teren, popróbujemy te wszystkie blokady, systemy i tak dalej. Ja mu mówię, zaraz, zaraz, najpierw trzeba obejrzeć ten samochód.
No i oni mówią, no ale po co? Przecież go oglądałem, jak wyjeżdżał z salonu, jest piękny, nowy, lśniący, błota jeszcze nie ma. A mówię, ale zwróć uwagę na elementy, które wystają i które można urwać w terenie. Pytam się, czy w ogóle leżałeś pod samochodem, oglądałeś go od spodu? No ale po co, przecież jest sprawny. No właśnie, pod terenówkę się nie kładzie tylko wtedy, kiedy się popsuje, tylko po to, żeby poznać to auto, żeby położyć się i zobaczyć, czy na przykład wystają jakieś elementy poniżej ramy. Że co będzie, jeżeli zawisnę? To ja zawisnę na ramie, czy na przykład na plastikowym progu. Ja na przykład bardzo skrupulatnie zawsze oglądam wszystkie samochody od spodu, zwracając uwagę na to, co wystaje, co jest źle pomyślane. Ostatnio na przykład oglądałem Suzuki Jimny swojego nowego, który kupiłem i tam jest na przykład taka wtyczka od reduktora, bardzo nisko, więc wiem, że jak będę cofał i będą kamienie albo jakieś kłody, no to jest element, który może, że tak powiem, dostać i się urwać. A jak się urwie, no to już w ogóle nie mam napędu. Więc już wchodzi mi po głowie, czy zmienić reduktor później, czy na przykład zastosować osłonę. I po to te terenówki ogląda się nie tylko z zewnątrz, kiedy są piękne, nowe, doposażone, tylko właśnie pod spodem. Trzeba się położyć pod ten samochód, żeby zobaczyć, co tam się może urwać.
Dobrze! Pięknie, kochanie.
I mamy sto punktów!
Jakbyś mogła poczekać, to ten zderzak będziemy mniej szargać.
Na przykład jeżeli ktoś ma typową terenówkę, czy jesteście w stanie mi teraz powiedzieć, czy wiecie, czy na przykład główka mostu jest u Was centralnie z przodu i z tyłu, czy na przykład z prawej strony, czy z lewej, jak to wygląda? Po co to wiedzieć? No po to, że jeżeli jedziecie i widzicie, nie wiem, kamień po prawej stronie, to wiecie, że główkę macie po lewej, więc w niego nie przywalicie. To są takie rzeczy, które może są nieatrakcyjne, nieciekawe, nudne, no ale później po prostu w terenie ten samochód nam się odwdzięczy i będzie szczęśliwy, kiedy wiecie, że na przykład kolejny trzeba pokonywać lewą stroną albo prawą, właśnie ze względu na jakieś elementy, które pod spodem wystają, albo po prostu pojedziecie kupić jakieś osłony, żeby tej wtyczki w tym Jimmiaku na przykład nie urwać. Ja czekam aż urwę i wtedy zobaczę, albo będzie osłona, albo zmienię reduktor na taki, gdzie tej wtyczki nie ma. Teraz macie na ekranie człowieka, który właśnie zapomniał, że ma high lifta mocowanego na kole zapasowym i właśnie to jest dowód na to, że trzeba mieć świadomość tego, co w tym naszym samochodzie może przeszkadzać w terenie. Czy możemy zawadzić, zahaczyć, co się może ugiąć, pogiąć i urwać.
Zdejmijcie tego high lifta!
On zaraz sam zejdzie.
Wiem, że to brzmi banalnie, prosto, ale trzeba poznać swoje samochody, a najlepiej w takim terenie, gdzie na przykład są takie krzywe z drzewa. I teraz podjeżdżacie, bo jest ciasno. No i co się okazuje? Czy zawadzę bagażnikiem, czy nie? A teraz mam jeszcze drzewo przed sobą i już jak zacznę skręcać, to co się stanie?
Będzie źle? Ile ja takich przycierek widziałem. Więc nie patrzymy tylko do przodu, nie patrzymy tylko do tyłu, tylko patrzymy jeszcze w górę. Czy tutaj nie będzie nic przykrego? I kolejna rzecz jest taka, że w lesie, jak jeździcie między drzewami, to te samochody się bujają. I nieraz potrafią się tak bujnąć i oprzeć o drzewo. A jak się obsuniecie na drzewo, a teraz pokażę taki materiał z Bieszczad, to naprawdę jest źle. Poczekaj, nic, nic już nie rób.
I może tym nożem?
D jak dupa.
Dobra? Jest. Powolutku.
No, nam by się przydało takie.
Nie na hamulcu trzymaj i nie wierzę. W terenie samochód nieraz tak pracuje i zobaczcie, co się dzieje. Ja już myślę, że przyjechałem, a mój bagażnik by troszkę się poobcierał. Także trzeba brać pod uwagę to, że to auto będzie się bujało, szczególnie przy drzewach, więc poprawkę na to trzeba wziąć jak największą się da oczywiście. Z wyciągarkami też są jaja i o wyciągarkach to mógłbym cały oddzielny odcinek zrobić, bo na przykład powiedzmy, że się teraz zakopałem, co nie? Z przodu mam wyciągarkę, pojechałem w teren i teraz tak, weź tutaj się dostań do tej liny, gdzieś wisi, bo ta lina oczywiście gdzieś jest pod spodem i najczęściej jest tak, że wyciągarka z liną będzie pod wodą. Później, jak już bym się tutaj odkopał, nie mam czym, bo oczywiście łopaty nie wziąłem, no bo przecież pojechałem tylko na chwilę w teren, po co mi sprzęt. To teraz muszę jeszcze otworzyć maskę, bo tutaj jest gdzieś hebel, który chyba trzeba włączyć. Ale to jeszcze nie koniec, bo muszę iść z tyłu do samochodu i zobaczyć, czy ja mam w bagażniku w ogóle pas do drzewa. Czy w ogóle szekle mam. A, mam! Proszę bardzo, w bagażniku jest pas. O, i szekla jest w blocze. Ale ile czasu zajmuje przygotowanie się do wyciągania? Weźmy pod uwagę, że sytuacja jest bardziej dramatyczna, że to auto zaczyna tonąć, woda się nalewa do środka. Więc zanim ja te wszystkie elementy zgram i w końcu odpalę wyciągarkę, to już najczęściej jest za późno. Dlatego moja taka rada, żeby raz to zrobić źle, po prostu wkleić na hama i zobaczyć, ile Wam zajmie ogarnięcie tego wszystkiego. Ja już pomijam kwestię, że się okaże, że w pilocie baterii, że tak powiem, nie mamy albo nie działają.
Przemek!
Czemu nie idzie?
Bateria nigdy nie mrugała w pilocie, a teraz mruga. Nie wiem, czy to nie jest...
Kurde. To jest najlepszy moment!
A masz przewodowy? Mam, w garażu.
Gada- <laughs>
No to ci powiem umiarkowany sukces.
Ja uwielbiam takie sytuacje oglądać i to jest bardzo fajne, kiedy kładziemy się na masce, żeby tą linę wyciągnąć i się nie ubłocić. Latamy dookoła samochodu, szukając różnych elementów. Zobaczcie, jak jest przygotowana ekipa, która startuje na rajdzie. Mają tą linę już wyciągniętą, wrzuconą tutaj za szybę na miejsce pasażera.
Czym nasze wyjazdy różnią się od takiego właśnie rajdowego taplania? Ja wiem, że tutaj jest większe błoto, ale nikomu nie życzę właśnie sytuacji, kiedy wkleicie i właśnie w takim błocie musicie dopiero zacząć procedurę wyciągania. Na początku każdy chce jeździć, jeździć. Kierowca to najchętniej by w ogóle nie wysiadał z samochodu. Ja to rozumiem, wydał pieniądze, ale zobaczcie, jak ja siedzę w tym aucie, to ja mam takie wyobrażenie, że ja tutaj niesamowite rzeczy robię, walczę o życie, że to auto tak w tak trudnym terenie sobie jeździ, a Paweł jest za kamerą i mówi, Boże, jakie to nudy. To jest taka piaskownica, którą każdy przejedzie. Więc moja sugestia jest taka, że jeżeli macie szansę i kogoś zaufanego, to wpuśćcie go do auta. Niech ktoś pojeździ waszym samochodem, a wy zobaczcie z zewnątrz, jak to wygląda. Bo wasze odczucia w aucie są takie, że myślicie, że walka o życie, że przejechaliście mega trudny teren, bo to wszystko telepie w środku, a z zewnątrz to wygląda tak, że nawet jak obejrzycie sobie nagranie, to powiecie, w ogóle nie czuć tego terenu. Więc te odczucia kierowcy, a osoby z zewnątrz są całkiem różne, więc najlepiej przejechać to samo w środku, wysiąść i obserwować ten samochód z zewnątrz, żeby zobaczyć, jakie są różnice pomiędzy odczuciami kierowcy, a realną, jakby fizyczną walką auta w jakimś terenie. I wtedy zrozumiecie, czy to już było ekstremalnie trudno, czy już było tak blisko wywrócenia się, czy po prostu z zewnątrz to wygląda jak taka niedzielna przejażdżka, że tak powiem, w piaskownicy. Bo kierowcy najczęściej myślą, że oni robią niesamowite, trudne rzeczy, a tak nie jest. Najbardziej niebezpieczne błędy, ale też trzeba je poćwiczyć, to są właśnie nieudane podjazdy pod górki. Bo udany podjazd, no to wiadomo, cieszymy się, hura i tak dalej. Ale co się dzieje z samochodem, który na przykład przed samym szczytem się zatrzyma, bo nie wiem, zgaśnie silnik, nie mamy mocy. To są takie momenty najbardziej stresujące i nienawidzę podjazdów i zjazdów i zawsze się stresuję, wyobrażając sobie, co będzie, kiedy mi nie wyjdzie. Więc lepiej to sobie poćwiczyć, jeżeli mamy oczywiście takie górki, które są bezpieczne. Podjeżdżacie, podjeżdżacie i się nie udaje. I teraz ćwiczymy. Szybko wsteczny, puszczam hamulec, kierownica prosto i po prostu auto się zsuwa. No te górki są straszne, umówmy się, to jest najgorszy teren dla offroadowca, bo jak się zakopiecie tam w wodzie czy w piachu, to się nic nie stanie. Ale jak nie uda się podjechać pod górkę, zacznie was zsuwać, no to zapytajcie się Patryka, jak się czuł, kiedy gaz leciał do tyłu.
Musiał mieć stresa.
Gacie pełne, nie?
Gacie pełne!
Gdyby nie jego doświadczenie i opanowanie, jakby świadomość tego, co trzeba zrobić, a naprawdę miał ułamki sekund na reakcję, to ta sytuacja zakończyłaby się tragicznie. Więc jeżeli macie szansę na to, żeby znaleźć taką górkę, która jest fajna, duża, ale bezpieczna, jeżeli jest taka pogoda, kiedy podjeżdżacie na przykład do połowy i widzicie, że ten samochód zahamuje, i wtedy możecie się pobawić w takie błędy i poćwiczyć odruchy, bo naprawdę musicie się nauczyć tego, żeby bardzo szybko wrzucić wsteczny, trzymać kierownicę prosto, kontrolować tory jazdy, puścić hamulec i zobaczyć, co się dzieje z nami z samochodem. A uczucie zjeżdżania szybko tyłem naprawdę jest przerażające. I nie hamujemy, nie hamujemy, nie hamujemy, kontrolujemy tylko zjazd. A co będzie, jak zahamuję? No na szczęście tu nie jest tak źle. I żeby zobaczyć, jaką mamy trakcję, żeby zastanowić się, czy po prostu trzeba wjechać na jedynce, czy na dwójce, a może z reduktorem, a może bez. I właśnie o to chodzi, żeby ten teren zaliczać, jeżeli jest taka szansa, kilka razy, za każdym razem w innym wariancie. Dopiero wtedy mamy świadomość, jak ten samochód się zachowuje, jaki ma zapas mocy, a może tej mocy nie ma. Więc to nie jest sukces, kiedy zrobimy coś raz i jedziemy dalej. No teraz to już nikt nie wiedzie. Praca domowa dla wszystkich, ja też sobie to ćwiczę, czyli płynność podczas jazdy w terenie. To jest największy sukces. Musisz płynnie jeździć, wiesz, po prostu jak już podjąłeś decyzję, to po prostu jedź. Najlepsza jazda to jest właśnie płynna jazda, czyli taka, która nie jest ani za szybka, no bo w ogóle wtedy tracimy kontrolę. Dodać gaz po prostu i zamknąć oczy to każdy potrafi. Jak mamy mocne auto, wytrzymałe napędy, to ono przeskoczy i w ogóle wszyscy będą szczęśliwi. Tylko czy to jest świadoma jazda? Czy my w ogóle wiemy, co się wydarzyło? Czy my w ogóle potrafimy przejechać ten teren na przykład o połowę wolniej? Jesteśmy w stanie ocenić, czy to auto sobie poradzi, czy nie. Więc taka jazda faja i do przodu mnie w ogóle nie interesuje, a płynność polega na tym, że jak sobie wyznaczamy jakiś odcinek, to jedziemy tak, żeby ten samochód cały czas jechał, cały czas się toczył, bez względu na to, co się dzieje. Spróbuj jeździć płynnie, nie szarp tym samochodem, po prostu jak podejmujesz decyzję, to jedź. Tutaj na tym piasku, ostatnio na imprezie, widziałem tragiczną rzecz, mianowicie rozwalenie napędu takiej fajnej Toyoty. Ja wiem, że to było ciężkie auto, wiem, że nie miało super opon, no ale chciało przejechać taki odcinek, który tutaj był przygotowany, no troszkę dla wyższej klasy. Moim zdaniem tutaj właśnie zabrakło płynności u kierowcy, który wjechał powoli, nie wyczuwał tego terenu i w momencie jak się zakopywał, to zaczął dawać gazu. Upalał, szarpał, przód, tył i te napędy nie wytrzymały. Nie dlatego, że są słabe, to były zwykłe ateki, ale dlatego, że zabrakło płynności.
Stek na terenowy. Płynna jazda powoduje, że samochód po prostu większość terenu przejeżdża swoją bezwładnością, więc na przykład nie potrzebujemy super blokad i tak dalej. No ja celowo nieraz zatrzymuję się i ruszam i wtedy widać, że jeżeli mam prosty napęd, to to auto się męczy, to zaczyna wszystko się trząść. Płynność polega na tym, że jak już wjeżdżamy w teren, to po prostu jedziemy powoli, mniej lub bardziej, ale jedziemy, tak, żeby cały czas ta masa tego auta się jakoś przepychała, żeby on nie zatrzymał się, tylko po prostu jechał. Oczywiście wyczuwając, gdzie trzeba dodać gazu, gdzie odpuścić, no ale to nie jest takie skomplikowane i zobaczcie, bez żadnych blokad, bez niczego, tym małym srajkiem sobie tutaj przejeżdżam i nie jest tak źle. Ale moim zdaniem największy sukces i radość to jest taka, że po prostu nie jeździmy siłowo, tylko świadomie, czego Wam życzę. A ja idę, bo będę robił eksperyment. Kupiłem tanią chińską wyciągarkę za tysiąc złotych i będę ją montował do Jimiaka. Zobaczę, co taki Chińczyk jest wart.